Kiedy Azowie byli w stanie pokoju z Jotunheimem, z olbrzymami, wówczas wielokrotnie gościli w swojej siedzibie niektórych olbrzymów, w tym jednego z największych imieniem Egir. Był to olbrzym związany z morzem. Był mężem bogini Ran. Egir wielokrotnie gościł w Asgardzie. Biesiadował razem z Azami, ale nigdy jeszcze nie zaprosił Azów do siebie. I pewnego razu podczas uczty Thor gromowładny, który wypił sobie za dużo miodu pitnego, zaczepił Egira i mówi do niego tak: Egirze, jak to jest? My cię tyle razy gościliśmy, tyle razy biesiadowałeś z nami, ale nigdy jeszcze się nam nie odwdzięczyłeś. Nigdy nie zaprosiłeś nas do swojej siedziby. Prawda jest taka, że morski gigant nie miał ochoty gościć u siebie Azów, ale z drugiej strony nie chciał z nimi wojować. To też używając podstępu rzekł do Thora, że bardzo chętnie zaproszę was do siebie, ale wtedy, jeżeli przyniesiecie mi największy kociołek, jaki istnieje w dziewięciu światach, abym mógł odpowiednio was ugościć. Egir wiedział doskonale, że Azowie, a zwłaszcza Thor gromowładny, lubią sobie sporo wypić, a Thor jeszcze więcej zjeść. Wiedział też stary Egir, że Azowie takim kociołkiem nie dysponują. Był to szczwany plan starego, starego olbrzyma. No ale wtedy Azowie udali się na naradę. Thor przedyskutował całą sprawę z pozostałymi i w trakcie dyskusji Tyr, Bóg sprawiedliwości i wojny, Rzekł, że taki kociołek znajdą bez problemu w krainie olbrzymów, w domenie jego ojczyma, Hymira. Nie zastanawiając się długo, Thor wraz z Tyrem wskoczyli na rydwan gromowładnego, zaprzężony w dwa kozły i udali się po tenże kocioł. Gdy dotarli do granicy Midgardu, wówczas zostawili tam rydwan, a dalszą część drogi odbyli na piechotę. Kiedy przebyli góry, dotarli do, do siedziby Hymira i w momencie, kiedy znaleźli się u bramy starego olbrzyma, wówczas ukazała im się stara olbrzymka o dziewięciuset głowach. Widząc przybyszy, chciała ich pochwycić. No ale wtedy Thor sięgał już po swój młot, aby poskromić starą olbrzymkę. Lecz wtedy, lecz wtedy pokazała się matka Tyra, która wyłoniła się zza drzwi i, jak stwierdził Thor, była bardzo ładną olbrzymką. Matka Tyra powstrzymała staruchę i poprosiła gości do domu. Wtedy Tyr powiedział, jaki jest cel ich wizyty. Wówczas matka jego powiedziała, że słuchajcie, Hymir bardzo nie lubi gości. Musicie się schować najpierw, żeby ochłonął, jak przyjdzie. Schowali się pod wielki kocioł i czekali. Nagle ziemia zaczęła drżeć. Słychać było potężne kroki starego olbrzyma. Ziemia się trzęsła. Wszystko dookoła dudniło od jego kroków. Dudum. Pojawił się Hymir.
Gdy wszedł do domu, matka Tyra poinformowała go, że mają gości. Powiedziała mu też, jaki jest ich cel. Wówczas Hymir, usłyszawszy wcześniej, że jednym z gości jest Thor, zwany Weorem, wściekł się niemiłosiernie. Zaczął demolować wszystko, co było w sali. Belki, nie belki, wszystko. Zaczął tłuc garnki. Wyzywał złowieszczo. Gdzie oni są? Kto to jest? Kto ich tu wpuścił? Ja im tu pokażę. Lecz po chwili stary Hymir ochłonął. Wówczas matka Tyra dała im znać, aby wyszli spod wielkiego kociołka i się pokazali staremu. Kiedy zobaczył przybyszy, nakazał, aby przygotowano wieczerzę, w trakcie której podana, podano trzy wielkie woły i ogromnej ilości piwa nawarzonego właśnie w owym kociołku, kociołku Hymira. Thor rozsiadł się przy stole i sam zjadł dwa wielkie woły, trzeci zostawiając dla pozostałych biesiadników. To oczywiście Thor wypił też bardzo dużo piwa. Hymir rzekł wtedy, że będzie musiał udać się rano na połów, aby zdobyć jedzenie na śniadanie. A miał w zamiarze złowić kilka dużych wielorybów. Kiedy słońce zaświeciło poranku, wówczas stary olbrzym udał się na brzeg do swej łodzi, aby wyruszyć na pełne morze w celu złowienia wielorybów. Thor stwierdził, że chce spróbować swoich sił w łowieniu i chce towarzyszyć staremu Hymirowi. Thor miał jednak inny plan, nie miał zamiaru łowić wielorybów. Wiedział doskonale, że w głębinach morza czai się Jormungandr, wielki wąż Midgardu, który według przepowiedni wieszczki ma stanąć naprzeciwko Thora podczas Ragnaroku.
I Thor postanowił tegoż Jormungandra złowić i się z nim zmierzyć już teraz. Stary Hymir nie był specjalnie szczęśliwy z powodu tego, że Gromowładny chce razem z nim udać się na połów. No ale zgodził się. Powiedział tylko tyle, że Thor musi sobie sam załatwić przynęty. Gromowładny powiedział, że nie ma problemu. Udał się na pole, gdzie ubił największego byka z całej trzody Hymira i z tymże bykiem udał się na, na łódź. Hymir powiedział też, zakpił też z Thora i powiedział, że jest dosyć mały na, na wyprawę na pełne lodowate morze i że będzie mu zimno. No, Thor krzyknął na starego olbrzyma, że jeszcze zobaczysz, to ty, stary Hymirze, pierwszy będziesz chciał, abyśmy wrócili na brzeg. Tym sposobem wypłynęli na głębokie morze. Thor siedział na rufie i wiosłował dwoma wiosłami tak szybko i tak, z taką siłą, że Hymir zaczął się naprawdę lękać. A lękał się przede wszystkim wielkiego węża, który okalał Midgard. I gdy już znaleźli się na pełnym morzu, krzyknął na Thora, aby zatrzymał łódź, gdyż tutaj będą łowić. Po kilku chwilach Hymir złowił już parę sztuk wielorybów, a właściciel Mjolnira wziął wielki łeb byka, zaczepił. Następnie zarzucił tenże łeb i czekał. No, długo nie musiał czekać, bowiem przepływający tam akurat w tym momencie Jormungandr przepłynął pod łodzią swoją wielką paszczą, chwycił łeb wielkiego byka i zaczął odpływać z taką siłą, taką szybkością, że Thor musiał zaprzeć się obiema nogami, powodując dziury w łodzi, co sprawiało, że łódź zaczęła tonąć.
Stary Hymir zląkł się niemiłosiernie, że oto nadszedł kres. A Thor, Thor stał twardo, opierał się, zapierał się obiema nogami i, wyci- i ciągnął, ciągnął linę, aby wyciągnąć tegoż wielkiego węża Jormungandra. Kiedy ujrzał jego łeb pojawiający się na tafli morza, chwycił swój młot w jedną rękę, drugą wyciągał tegoż Jormungandra. Już był gotowy, już się zamachnął, aby go zdzielić w łeb tymże młotem. Lecz wtedy stary Hymir z przerażenia chwycił za nóż, odciął linę, przez co Jormungandr odpłynął. Udało mu się uciec. Thor oczywiście cisnął jeszcze za nim swoim młotem, no ale już było za późno. Już było za późno, bowiem, bowiem Jormungandr zdążył schować, ukryć się w głębinach morza. Wówczas Thor wściekł się strasznie, obrócił się na, na łodzi i uderzył z pięści Hymira, który wypadł za burtę. Lecz bardzo szybko wrócił na, na łódź i tym sposobem zakończyły się, zakończył się połów. W, w, postanowili wrócić na, na brzeg. Kiedy znaleźli się w fortecy Hymira, stary olbrzym nakazał przygotować śniadanie i kiedy zasiedli do stołu, rzekł do, do Thora, że no, jesteś faktycznie niezwykle silny. Potrafisz wspaniale i szybko wiosłować. Jesteś niezwykle silny, bowiem przeniosłeś yy, z brzegu do mojej fortecy, przeniosłeś łódź wypchaną wielorybami. No ale to jednak jest za mało, abyś pozyskał mój kociołek, w którym warzy się najznamienitsze piwo we wszystkich dziewięciu królestwach. Stary olbrzym powiedział, że dam ci kociołek pod jednym warunkiem, że uda ci się roztrzaskać mój ulubiony puchar. Jeżeli tego dokonasz, kociołek jest twój.
Thor podjął się wyzwania, wziął do ręki ulubiony kielich starego olbrzyma, zamachnął się potężnie i cisnął tymże kielichem, demolując przy okazji e, ściany fortecy Hymira. No ale kielich nie uległ zniszczeniu. Kilka razy Thor próbował, rzucał tym kielichem to w prawo, to w lewo, dokonując wielu zniszczeń w fortecy Hymira. Olbrzymy stały i się śmiały, ponieważ, ponieważ kielich nie uległ zniszczeniu. Wówczas stary olbrzym rzekł do, do matki Tyra, aby, aby nalała swemu synowi i Thorowi jeszcze trochę piwa, aby mogli, aby mogli skosztować jeszcze trochę tego znamienitego trunku przed swoją śmiercią. Kiedy, kiedy olbrzymka nalewała Thorowi piwo, szepnęła mu do ucha, że głowa starego Hymira jest najtwardsza w, we wszystkich dziewięciu światach i cokolwiek o nią uderzysz, roztrzaska się w drobny mak. Wówczas Thor rzekł do Hymira, że prosi o jeszcze jedną próbę rozbicia jego ulubionego kielicha. Hymir zaśmiał się, ale stwierdził, że w sumie dlaczego nie? Próbuj, Thor, niech ci będzie. Spróbuj, może ci się teraz uda. Gromowładny ponownie chwycił do ręki ulubiony kielich starego olbrzyma, obrócił się i cisnął tymże kielichem prosto w głowę Hymira. I co się stało? W sali dało się słyszeć potężny huk. Otóż kielich rozpadł się, uległ zniszczeniu. Rozpadł się w drobny mak. Hymir rzekł wówczas do, do Tyra, że słowo się rzekło, możecie wziąć ten kociołek, jeżeli oczywiście dacie radę go podnieść. Jednoręki Bóg wojny i sprawiedliwości skoczył do tego do kociołka i próbował go tam podnieść. Mocował się z nim wszystkich sił swoich. Nie dał rady. Kociołek ani drgnął.
Spojrzał w pewnym momencie Tyr na, na Gromowładnego, a ten, zebrawszy się ze stołu, podszedł do, do wielkiego naczynia i bez żadnego problemu uniósł go jedną ręką. Udali się do Asgardu. W drodze, kiedy zmierzali do miejsca, w którym zostawili rydwan Gromowładnego, usłyszeli za plecami dobiegające ich hałasy. Oto olbrzymy wychynęły z fortecy Hymira i ruszyły w pogoń za Azami. Azowie nie mogli uciec, nie daliby rady. A nawet gdyby udało im się dotrzeć do, do rydwanu Gromowładnego, to też mogliby nie uciec, ponieważ jeden z kozłów nadal utykał po tym, jak została mu złamana jego kość. Wówczas Thor odłożył naczynie, chwycił znowu swój młot Mjolnir i z uśmiechem na twarzy ruszył na olbrzymów. Miotał Mjolnirem na prawo i na lewo, powalając kolejnych olbrzymów. Tyr nie pozostawał, nie pozostawał w tyle, również ruszył na napastników, powalił wielu z nich. No a Thor, tak jak powiedziałem, rzucał na młotem tutaj, uderzał, atakował, powodując spustoszenie wśród w szeregach olbrzymów. I tym sposobem zakończył sprawę olbrzymów z fortecy Hymira. Pokonali ich wszystkich. Pokonali ich wszystkich, ale wśród poległych nie było ciała Hymira. Tyr bardzo się z tego powodu ucieszył, ponieważ nie chciał swojej matce sprawiać dodatkowych problemów. Następnie Thor znowu chwycił wielki kociołek Hymira. Udali się do miejsca, w którym, w którym czekały kozły i ruszyli do Asgardu. Kiedy już tam dotarli, pokazali Egirowi, że zdobyli kociołek, no i czekają na spełnienie jego obietnicy, że zaprosi ich na swoją ucztę.
Egir, widząc, że Azowie sprostali zadaniu, że zdobyli największy kociołek w dziewięciu światach, niechętnie, bo niechętnie, ale zaprosił ich do swojej siedziby, w której uprzednio Azowie dostarczyli kociołek Hymira. Egir zaprosił ich na ucztę i tym sposobem Azowie po raz pierwszy biesiadowali u morskiego olbrzyma.